Warto wybrać zawód murarza-tynkarza, ponieważ jest przyszłościowy. Pracy w branży budowlanej wciąż przybywa i nie zabraknie. Poza tym wykwalifikowany pracownik branży budowlanej ma szansę na dobre zarobki. To wystarczający powód, by polecać kształcenie w tym kierunku. Swój zawód najbardziej cenię za samodzielność. Prowadzę własną działalność gospodarczą i sam sobie układam plan i wyznaczam rytm pracy. Sam sobie dobieram pracowników i za to też cenię tę pracę. Za możliwość pracy z dobrymi specjalistami, z którymi realizuję zlecenia, aby na koniec czuć satysfakcję z dobrze wykonanej pracy. A jeśli także klient jest zadowolony, jest to satysfakcja podwójna. Mój standardowy dzień pracy zaczyna się od wysłania ludzi w konkretne miejsce, gdzie akurat wykonujemy prace budowlane. Jeśli ekipa jest już na miejscu, a często i ja razem z nią, rozdzielam zadania do wykonania. Zresztą front robót przygotowujemy sobie już wcześniej. Sprawdzamy, czy mamy wszystkie potrzebne materiały i narzędzia, czy powierzchnie i teren są przygotowane lub jaka będzie tego dnia pogoda. Od tego wszystkiego zależy nasz dzień pracy. Jeżeli moja firma ma kilka zleceń jednego dnia w różnych miejscach, jestem z nimi w stałym kontakcie. Ustalamy dzień pracy tak, jak już mówiłem, tylko ja w części prac uczestniczę. Zanim zdecydujemy się na pracę murarza-tynkarza, musimy zadać sobie pytanie, czy lubimy pracę precyzyjną, techniczną i brudzącą. Musimy wiedzieć, że ten zawód wymaga znajomości matematyki, fizyki i geometrii, ustalania kątów i przewidywania drgań. Musimy się zastanowić, czy mamy cierpliwość i możliwości, by pracować w różnych, czasami trudnych warunkach atmosferycznych, w pozycji niewygodnej i wymuszonej. Specjalistyczne zawody są zawsze pożądane na rynku pracy. Tak też jest z zawodami branży budowlanej, zwłaszcza teraz, gdy jest zwiększony popyt na mieszkania i na budowanie domów. Jeżeli jest się pracowitym i dokładnym, to pracy nie zabraknie, a wręcz będzie można przebierać w ofertach. Praca murarza-tynkarza to praca fizyczna w zespole z pomocnikiem. Wymaga sprawności, tężyzny fizycznej i znajomości wspomnianych już dziedzin nauki. Wymaga umiejętności skupienia się na zadaniu, więc może być uznawana za ciężką. A im większe ma się umiejętności, tym więcej satysfakcji daje dobrze wykonana praca. Rozwojowy, wymagający, ciężki. W tych trzech słowach opisałbym mój zawód. Wybrałem ten zawód, bo lubię być samodzielny i lubię mieć satysfakcję z dobrze wykonanej pracy. A na to właśnie pozwala to, co robię.